Tonight, I'd lie for you, baby. Honestly, honestly, honestly.
O nie, straciłem rybę. Kurna. I po rybie. I po rybie. Cześć. Słuchajcie, jest grudzień, jest 9 dzisiaj grudnia i próbujemy złowić ryby, spróbujemy złowić karpie. Temperatura powietrza około 6 stopni, temperatura wody poniżej 3, <laughs> więc masakra. Część tutaj tego małego stawu jest w lodzie, ale miałem pierwsze branie. Było pierwsze branie na taki zestawik. Mały popek 12 na Ronnie Rigu z małą PV-ką, o, taka PV-eczka. Pokażę wam potem, co w niej jest, jak ją zrobić. No ale słuchajcie, no, trzeba jak najszybciej tutaj zarzucić zestaw. Mam nadzieję, że będę miał troszeczkę więcej szczęścia i następna ryba już będzie wyholowana. W każdym razie walczymy. Zestaw już w wodzie i teraz czekamy, zobaczymy, co się wydarzy. Mam nadzieję, że coś pojedzie i wyholujemy jakiegoś karpika.
Słuchajcie, pokażę Wam teraz, z czego zrobić zanętę na zimowe karpiki. Mamy bardzo zimną wodę. Te ryby praktycznie nie żerują. 2 stopnie, 2,8. Temperatura wody to jest no, żadna temperatura, tak? W związku z czym zaczynamy od sypkiej zanęty, która będzie bazą i największą częścią tak naprawdę naszej mieszanki. To jest rybna zanęta, tu są kawałki peletów i małe drobne ziarenka peletu. To jest pierwszy składnik. Drugi składnik to kiedyś, jak miałem jeszcze za dużo konopi, tą konopię mieliłem i taka mielona konopia idealnie sprawdzała się w takiej wodzie, bo bardzo mocno pracowała. Nie mam teraz mielonej, więc kupiłem po prostu gotowca i dorzucam trochę tego gotowca. Dobra, to jest nasza baza. Baza gotowa. Teraz troszkę lepszej jakości peletu squidowego. To jest mały, drobny pelet. Niedużo. I teraz dosłownie parę ziaren słodkiej kukurydzy. Już, o, na przykład tyle. Potrzebujemy mieszadło jakieś. Wszystkie te składniki mieszamy. No i teraz musimy tą zanętę jakoś zwilżyć, na nasz stick mix zwilżyć, żeby nadawał się do PVA. Tutaj mam akurat śmierdzący liquid na bazie CSL-a i takim czymś zalewamy. No, trochę się chciała go rozmieszać, bo się troszeczkę ściął. O, lepiej. To mieszamy. Trzeba dokładnie wymieszać, bo liquid jest gęstszy niż woda, więc nie dowilża tak dobrze jak właśnie woda. Ale chcemy to użyć w materiałach PVA, materiałach rozpuszczalnych, więc nie możemy użyć wody. I tak naprawdę nasza zanęta na zimowe łowienie jest gotowa. Większość to jest sypka zanęta, więc zrobi chmurkę w wodzie. Są drobinki peletu i drobinki kilka ziaren kukurydzy, dzięki czemu nawet jak wpłynie pierwszy karp, machnie ogonem, cała sypka zanęta rozejdzie się po łowisku, ale te większe frakcje, czyli właśnie pelet czy kukurydza, to zostanie gdzieś w miarę w pobliżu naszej przynęty, tak? W pobliżu naszego zestawu.
To jest też istotne, bo jeżeli zrobicie samą stick mix samej suchej zanęty, takiej bardzo drobnej, to wystarczy jeden karp, jedno przepłynięcie karpia, jedno machnięcie ogonem, tej zanęty nie ma. Nic kompletnie nie ma w okolicy zestawu, bo wszystko zostało zmiecione płetwą. O, to jest gotowa mieszanka do PV-ek. Teraz tylko PV-ka. Siup. O, jakieś piknięcie, ale jeszcze nic konkretnego, tylko piknięcie. No, troszeczkę tego. Ubijamy. Mocno kompresujemy to, dzięki czemu możemy uzyskać efekt takiego fajnego pęknięcia w wodzie. O. I teraz robimy jak najmniejszą po prostu PV-kę z tego. Słuchajcie, coś się dzieje. Było jedno branie, niestety spinka jakiejś małej ryby. Ale już mam drugie podciągnięcie oprócz tego. Więc wydaje mi się, że uda nam się coś złowić. O, taka PV-ka na zestawik w zupełności wystarczy. Nic więcej nie robimy, nie sypiemy nic więcej. Woda ma niecałe 3 stopnie, więc próbujemy. Nie ma przynęta. Jest! Jest, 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 jest. Ale co tu się wydarzyło? <laughs> Złowiłem rybę nie na swój zestaw. Tu jest, o, tu jest mój zestaw. To jest mój zestaw. A tam jest zestaw, na który złowiłem rybę. <laughs> Tego jeszcze nie grali, słuchajcie. Tego jeszcze nie było. No ale karp zaliczony. Dobra, słuchajcie. Szybko zarzucę.
Zimowy karpik. 9 grudnia, temperatura wody 2,8 stopnia. Temperatura powietrza myślę, że jakieś 7 w tej chwili. Karp złowiony nie na mój zestaw, słuchajcie. Tego jeszcze nie grałem. Żeby ryba została złowiona nie na mój zestaw, tylko latała z żyłką i się podhaczyła po prostu o mój zestaw. Tylko gdzie jest ten zestaw? Już gdzieś wypadł, czy co? No nie wiem, zaraz poszukam. Ojejku. No wyłaź, wyłaź, wyłaź. Już wam pokazuję rybkę. Zimna grudniowa rybka. Zimowy karpik. To jest lodowaty. Ojej. Nie, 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 nie. No weź, weź, weź. O, chodź tutaj. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Taki oto karp 9 grudnia 2019. Super. Na części tutaj tego małego stawu jest jeszcze lód, ale mimo to udało się coś tutaj wyrwać. Oj. Dobrze, że mam matę kołyskę, bo jakby tak upadł bez maty, to byłoby źle. No dobra, wypuszczamy go za chwilkę.
Słuchajcie, dwa słowa, bo w sumie to zmieniłem miejscówkę. To już moja trzecia dzisiaj miejscówka. Zacząłem od dużego stawu. Tam siedziałem godzinę, nic się nie działo. Pogadałem z właścicielem, mówi, że większa szansa złowić tutaj na tym małym stawie. Więc usiadłem tam na trzynastce. Pokazywałem wam tam PV-ki i tak dalej. Miałem tam jedno branie, spiąłem jakąś małą rybę. Potem miałem tylko pojedyncze popikiwania. I zobaczyłem, że z tej strony był jeden spław. Przeszedłem się i znalazłem tutaj kilka karpi. Głównie koi, bo w taką pogodę to niestety ciężko dojrzeć coś innego. No ale postanowiłem się przenieść. Przyniosłem, zarzuciłem. Minęło, nie wiem, 10-15 minut. Było branie. Udało nam się złowić karpia. Co prawda śmiesznie, bo karp był zaczepiony nie za mój zestaw. Zestaw czyjś wpiął się w kręcik z szybkozłączką przy Ronnie Rigu. I właśnie w ten sposób wyholowałem tą rybę. Niestety karp w podbieraku wypiął się na tyle skutecznie i wypluł gdzieś zestaw chyba na zewnątrz podbieraka, że nie mogę sprawdzić, na co był zapięty. Fabrycznie, że tak powiem. No ale zdjęcie mam. To najważniejsze. No nic, ryby tu są, kręcą się w okolicy, zobaczymy, może coś jeszcze się trafi. Drugie branie w tym miejscu. Ronnie Rig, mały żółty popek. Ciekawe co to. Oszku. No nie. Pecha mam dzisiaj, spinka. Żeby w grudniu mieć brania i zaliczać spinki, to jest masakra. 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 Zmieniamy przypon. Chodźcie, coś wam pokażę. Nawet w grudniu warto chodzić i obserwować wodę w poszukiwaniu rybów.
Bo mimo, że jest zimno i że teoretycznie każdemu się wydaje, że one powinny być już zgrupowane na najgłębszych partiach, bla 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 bla, to zaraz wam coś pokażę. Tylko muszę zdobyć kąt. O, jest kąt odpowiedni. Czekajcie, czekajcie, przybliżam. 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 O, widzicie? Koi karpie. Jest taka pogoda, że niestety nie widać innych. Koi te pomarańczowe są najlepiej widoczne. No ale skoro są te, to są też tutaj inne, więc miejscówka jest dobra. Pewnie dlatego były brania. Właśnie. I w ten sam sposób została wytypowana. Czy coś tu widać? Gdyby było jakoś tak inna pogoda, a nie tak biało, że się wszystko odbija, to tutaj prawdopodobnie byłoby widać jakieś ryby. O, zobaczcie jaka fala. Może jeszcze zdążę ją przybliżyć. Widzicie? To powstaje gdzieś tu w tych krzakach. O, a tam gdzie jest ta budka, siedziałem wcześniej. Łowiłem mniej więcej o tutaj, na środku. Tam jest najgłębiej i na początku faktycznie były tam ryby, bo miałem jakieś jedno branie, potem jakieś purknięcia, ale widocznie spłoszyłem to stado i prawdopodobnie poszły właśnie tu. Możliwe, że też już się płoszą, bo kilka rzutów wykonałem, jakiś hol był. No ale zobaczymy. Dobra, wracamy. Jest!
Nie jest duży. Kolejny zimowy karpik. O. Roni Rick. Aż obie wargi zaliczył. Ale widać, jak delikatnie ryby żerują. Dlatego pewnie są spinki. Zapięty ledwo, ledwo tutaj. Te pierwsze wpięcie tutaj ledwo, ledwo za skórkę. Bardzo delikatnie żerują ryby. No ciężko się dziwić, w końcu woda ma około 2,5-3 stopni. O, już pokazuję rybkę. Drugi karpik dzisiaj, którego udało się złowić. Brań było kilka więcej, ale niestety troszkę tutaj trzeba popracować względem takich zimowych przyponów i zimowego łowienia. O, proszę bardzo. Bardzo fajny czerwony ogonek, płetwy ładne, bardzo fajny, malutki, wigilijny tak zwany, ale jest. Super. Zimno, ale super. Kurczę, znowu delikatne branie, no. Niby podjeżdża pod kij, a potem dupa, nic z tego nie wychodzi. Na kolejnym przyponie już inny. Mega ostry haczyk na pewno. Ale ryby mają swoje sposoby na grudzień. O, drugie patrzcie. Widzieliście? Ta sama akcja. Dokładnie ta sama akcja. Branie i nic. <laughs> Normalnie robią jak chcą. Niesamowite. Na przypony, które w tym roku i dwudziestki wyjeżdżały z wody PZW. A proszę bardzo. Komercja i co? <laughs> Tak to właśnie jest z rybami, no. Nigdy nie wiadomo, o co chodzi, co się wydarzy. Człowiek uczy się całe życie. Niesamowite. Niesamowite.
To chyba mój błąd jest. <laughs> Okazało się, że ta dwunastka nie podnosi haczyka. Miałem cieńsze haki, podnosiła. To jest grubszy hak, nie podnosi grubszego haka. Założymy coś bardziej wypornego, ale też żółtego. Większy, bardziej wyporny popek. Złapałem się. Co to jest? Co to jest? Jaś? Kleń? Ale jaja. Tego jeszcze nie grali. Proszę bardzo. <laughs> Zimowy kleń. O. Widzieliście takie coś jeszcze? Zimowego klenia? Nieźle, nie? Zimowy kleń. Proszę bardzo. Na kulkę, o. Wypuszczamy do wody. Słuchajcie, może małe podsumowanie, zanim się zrobi ciemno, bo jest 15:20. 9 grudnia, zimno, ale ryby biorą, ryby dopisały naprawdę. Nie dopisały co prawda moje przypony i moje podejście, ponieważ miałem więcej spinek i więcej brań niewyjętych, niezaciętych tak jakby, w porównaniu z tymi rybami, które udało mi się wyjąć. Myślę, że po pierwsze powód jest taki, że ryby bardzo delikatnie biorą i ten karp, którego udało mi się wyciągnąć, był zahaczony ledwo za skórkę, bardzo delikatnie. Druga sprawa, po zmianie haczyków na Ronnie Rigach nie sprawdziłem, jak zachowuje się przypon z popkiem dwunastką. Okazało się, że dwunastka ma za małą wyporność, żeby podnieść ten przypon tak jak należy. W związku z czym myślę, że to też miało zły wpływ na Zarówno prezentacja, znaczy może prezentacja była dobra, bo to było prawie takie zbalansowana kulka i były na to brania, ale ryby się nie zapinały. No ale co, człowiek uczy się całe życie. Na przyszłość będę wiedział. Myślę, że też warto spróbować mniejszych haków, mniejszych niż czwórki przy takich warunkach, bo te ryby naprawdę delikatnie żerują. Jeżeli chodzi o zanętę i przynętę, no to sprawdziło mi się to, co zrobiłem, czyli lekka mieszanka na bazie zanęty plus ciut peletu drobnego, trochę kukurydzy i to zalane wszystko CSL-em dla nawilżenia. Stick mix do PV-ek. Przynęta, prym wiodła kulka 12 mm, żółty popek CC Moore NS1. Bardzo fajne kuleczki. Co ciekawe, typowe owocówki, więc znowu ten stereotyp łowienia na śmierdziuchy w zimnej wodzie odpada. No i co? Złowiłem jednego klenia. Też ciekawa sprawa, nie miałem tu jeszcze klenia. I niedługo trzeba będzie się zwijać. Wydaje mi się, że to jest właśnie moje zakończenie sezonu 2019. 9 grudnia. Późno, naprawdę pogoda pozwoliła w tym roku dużo połowić, naprawdę dużo połowić. Teraz ma być już coraz chłodniej i wydaje mi się, że już nie wyskoczę na ryby w tym sezonie. Zobaczymy, jak będzie wyglądał następny. No i co? I tyle, no. Wesołych świąt wszystkim życzę i się pakuję powoli. Cześć. W trakcie pakowania sprzętu jeszcze jedno branie. Widzicie, że już jest szarówka. Ale zobaczcie, jeszcze jeden karpik. No, teraz w końcu normalnie zacięty. Za środek dolnej wargi. Żółty popek. O, proszę bardzo. Coś tutaj się jeszcze zaplątało. Płetwa chyba. A to jeszcze. O, dobra. Szybko go pokażę. Może będzie jeszcze coś widać. Bardzo podobny do tego wcześniejszego. O, taki karpik. Lodowaty karpik. No dobra, wypuszczamy go. Nie ma co go tu trzymać.